Jesteśmy tu od tysiąca lat. Stworzyliśmy państwo, do którego ze wszystkich stron świata, z zachodu, wschodu i południa ciągnęli ludzie jak do ziemi obiecanej. Państwa ościenne, zachwycone polską wolnością i płynącym z niej dostatkiem, włączały się ochoczo w zapoczątkowaną przez Polaków federację. Zatrzymaliśmy niemiecką ekspansję na wschód, pokonując państwo krzyżackie, jedno z najlepiej zorganizowanych i najbogatszych w ówczesnym świecie. Potem zatrzymaliśmy ekspansję islamu na zachód, ratując Europę przed pochodem Cesarstwa Osmańskiego. Jako pierwsi w Europie stworzyliśmy rozległą terytorialnie republikę z parlamentem i obieralnym władcą odpowiedzialnym przed prawem i obywatelami. Jako pierwsi wprowadziliśmy w swym państwie prawa obywatelskie i zasady tolerancji religijnej. Jako pierwsi wreszcie rozwinęliśmy prawną doktrynę wojny sprawiedliwej. A teraz byle łajza z Holandii czy Luksemburga pozwala sobie traktować nas jak małpy, które ledwo co zlazły z drzewa. Stawiać nas do pionu, pouczać, wychowywać obietnicami szklanych paciorków i straszyć sankcjami. Byle pentak z krajów, w których okupacyjne rządy na wyprzódki kolaborowały z Hitlerem, wyłapując swych żydowskich obywateli i dostarczając ich Niemcom własnym transportem wprost do pieca, mądrzy się, że Polacy mogli zrobić więcej dla ratowania swych żydowskich współbraci. I nasze tak zwane elity płaszczą się przed każdą taką łajzą z obrzydliwym służalstwem, prosząc, żeby Europa zechciała łaskawie jakoś przywołać do porządku tę polską hołotę, bo im się ona wyrwała spod kontroli i nie chce słuchać. Jak to jest w ogóle do kurwy nędzy możliwe?